Duchu Święty, ogniem przyjdź, napełnij serca mocą swą. Niech Twa dobroć płynie w nas, by świat ujrzał Boga blask. Miłość Twoja niechaj spływa, niech przemienia serca dziś. Niech dobroć w nas rozkwita, Duchu Święty z nami bądź. Jak gołębica wznosisz się, pokój Boży niesiesz w darze. Niechaj płonie w naszych sercach Twoja miłość, Twoja prawda, niechaj płonie w naszych sercach Twoja miłość, Twoja prawda. Szczęść Boże, niech miłość Chrystusa napełnia Twoje serce. Niech piękno gwiazd i blask księżyca przypominają nam o Bożej chwale, o Jego miłości, która otula nocą i prowadzi nas w ciszy modlitwy. Niech ta chwila będzie czasem pokoju, czasem oddania serca temu, który jest światłością w ciemności i nadzieją na każdy nowy dzień. Kochani, módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Miłość to nie tylko uczucie, ale decyzja, by każdego dnia wybierać dobroć, cierpliwość i wyrozumiałość. Nawet gdy świat dookoła nie sprzyja, prawdziwa miłość nie zna warunków. Ona po prostu jest. Duchu Święty, posłany przez Boga Ojca, przyjdź i napełnij moje serce miłością, która nie zna granic, która przebacza, podnosi i umacnia. Tchnij we mnie dobroć, aby moje słowa i czyny niosły pokój i ukojenie, aby były odbiciem Twej łagodności. Duchu Święty, źródło prawdziwej przyjaźni, ucz mnie kochać szczerze i wiernie, być wsparciem dla tych, którzy mnie potrzebują i budować relacje na fundamencie Twojej prawdy.
Niech moje serce płonie Twoim światłem, niech wypełnia mnie Twoja obecność, abym każdego dnia był znakiem Twojej miłości i dobroci na świecie. Amen. Bracie, siostro, nadzieja jest światłem, które nie gaśnie, nawet w najciemniejszych chwilach. A miłość jest tym światłem, które prowadzi nas przez każdą burzę. Razem tworzą siłę, która przetrwa wszystko, bo nadzieja nie zna końca, a miłość nie ma granic. Niech Boża miłość, która przewyższa wszelką mądrość, otacza Cię dzisiaj i na zawsze. Niech Duch Święty napełnia Cię pokojem i radością, a Jego obecność prowadzi Cię na drogach miłości i dobroci. Niech Twoje serce będzie światłem dla innych, a Twoje życie niech będzie świadectwem Bożej miłości. Błogosławieństwo Boże niech spocznie na Tobie, teraz i na wieki wieków. Amen. Bracie, siostro, miłość nie oczekuje doskonałości, ale potrafi dostrzec piękno tam, gdzie jest niedoskonałość. To w miłości odkrywamy prawdziwą siłę, siłę, która potrafi wybaczać, przyjąć i przemieniać. Amen. Duchu Święty, ogarniaj nas, miłość wlej, dobroć daj. Duchu Święty, prowadź mnie, Twoja łaska światłem jest. Duchu Święty, ogarniaj nas, miłość wlej, dobroć daj. Duchu Święty, prowadź mnie. Tchnij swój pokój, tchnij swój żar. Niech Twa miłość płonie w nas. Tchnij swój pokój, tchnij swój żar. Niech Twa miłość płonie w nas. Duchu Święty, ogarniaj nas.
Miłość wlej, prowadź nas. Duchu Święty, Duchu Święty, niech Twa miłość płonie w nas.